No cześć, <laughs> znowu ponownie. Dzisiaj też znowu coś nietypowego. Posłuchajcie i sami ocencie. Powiedziała mi, powiedziała tak. Dzisiaj kończy się ten świat. Dzisiaj kończy się ten świat. O tak. To tylko łza, która kiedyś będzie tam. To tylko sen, który gonił ciebie tak, jak łza. Porywa ciebie jak senny gniew, rozpalasz siebie i kończysz siebie tu. Ty kończysz właśnie tak, jak łza. Ta pora jest jak senny deszcz. Ta pora jest jak senny deszcz. O, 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 czemu tak to właśnie jest? O, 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 czemu właśnie tak to jest? O tak, bywam tu, lepiej będzie mi we śnie. Może tak, a może, może, może nie. E, e. Tylko ten sen woła ciebie, tylko jak? Tylko gdzieś był i powrócił tamten świat. O tak, nie bądź tak srogi, kilka słów powiedzieć chcę, lecz nie wiem, czy to mogę krzyczeć albo, albo nie. Porywa ciebie ten skruszony nagle świat. Po jednej stronie tylko barykady stał. O tak, nie bądź tu. O tak, wołał gdzieś. O sen, który masz, rozpłyskał się. O nie! Sztos pal i łzy.
Królik wołasz. Zając ci uciekł gdzieś. Kota miałeś! On spierdolił właśnie też. O tak, było tak. I senny byłeś gdzieś. O tak, było tak. Gdy senny byłeś gdzieś.